Ale patrzcie, jak halloweenowo. Fajnie, nie? Teraz outfit. Będę musiała jeszcze iść dzisiaj do sklepu po cukierki. Mój strój się prezentuje w ten sposób. Tu mam taką bluzkę i taką spinkę i jeszcze, żeby dopełnić to, to będzie makijaż. Więc fajnie, ale nie mega jest, nie? Odwalone, odwalone, pokazuwa. <laughs> Ale się nie wyglądasz, dziękuję. Na razie jeszcze nie mam makijażu, będziemy zaraz robić, więc będzie jeszcze piękniej. Szkieleta chyba, nie? Kleję wam tutaj obraz, żebyście widzieli gdzieś w rogu. Także tak, słuchajcie, ja bym zaczęła od tego, żeby zrobić sobie bladą twarz jak ściana. Słuchajcie, mam tu taki... To jest paletka dla dzieci, ale mam tu taki, żeby chociaż być jeszcze bardziej bladą. Nałożę to gąbeczką, taką gąbeczkę. Może będę na początku śmiesznie wyglądać, ale później będzie dobrze. Naprawdę wam mówię. Wyglądam tak, ale później będzie dobrze. Naprawdę wam mówię. Już kiedyś robiłam jakieś makijaże, makijaże halloweenowe i było dobrze. Ale tu ma pigment! Widzicie to? Farby plakatowe? Nie, to nie są farby plakatowe. To są takie do twarzy, widzicie? To jest taki zestaw Action. Oj, coś mi spadło. Już wam pokazuję ładnie. Takie kolorki w Action. Jak jeszcze ktoś nie ma do makijażu, <laughs> chce co zrobić do Halloween, polecam. Biały pigment, na pewno biały polecam. Widzicie? Dobra, robię pół twarzy tak. A ja się nie maluję, nie świętuję, to święto diabła. Ale to nie, jak inaczej. Ja na przykład to robię, ja na przykład nie, że świętuję, o Jezu, naprawdę sobie wjechałam. Nie, że świętuję, no chociaż trochę tak, ale możesz na to zobaczyć z innej perspektywy. Na przykład pretekst do zrobienia czegoś kreatywnego, typu kreatywny makijaż. No bo normalnie tak się nie pomaluje na, na ulicę, co nie? Albo kiedyś miałam pretekst, żeby, wiecie, sobie wyjść z domu na przykład ze znajomymi i zbierać cuksy. Czekajcie, ja sobie te włosy odchylę, trochę likzakol. Kto czekał, to czekał. Widzicie, ja mam zakola. Nie żartowałam. Porównanie. Boże, jak ja wyglądam, jakbym miała jakiś... Nie wiem, jestem jeszcze blada niż zazwyczaj. Co sądzimy? O ja pierdzielę. <laughs> Ale blada. Dobra, ja to sobie odsłonię, bo to naprawdę mi zaraz włosy będę miała tak tłuste. O, teraz Gen Z Halloween. Jestem głodny, wrażeń nie zdaje tam ja stres. Tylko coś pozwiedzać. Dobra, ja trochę to rozniosę. Moja koleżanka, nie wiem czy żartowała czy nie, ale miała dzisiaj przyjść do mnie po cukierki, bo ona tam z kimś będzie chodzić. Jak mnie zobaczę, ja nie zrobię makijażu do końca, to to będzie lipa. To są farby do twarzy, a nie plakatowe? Nie, to nie są plakatowe. Make-up kit. No może ja bez tego <laughs> białego zrobię, no będzie dobrze, mówię ci. Mówię wam, że... Powiedziałam wam na początku, Mówiłam wam na początku, że, na, że będę śmiesznie wyglądać, jeżeli ja zrobię tylko bazę, ale to tak jak z muralem. On wyglądał tragicznie, jakby ktoś nie umiał, a ja to dopracuję, że to będzie pięknie wyglądać. Uwierzcie w to. Zobaczycie.
Ale to się w ogóle nie trzyma. Ja mogę paznokciem sobie to zdrapywać. Moja siostra miała taki spray do makijażu. Może to by bardziej trzymało. Jezu, ale się jaram. To naprawdę fajnie wygląda. Kurde, te farbki do twarzy dla dzieci to lepsze niż, kurde, podkłady. Robimy tynk aktualnie. Aktualnie wyglądam tak, będę musiała sobie jeszcze tutaj dać na szyję i tak dalej, ale to na spokojnie. Zaraz ciemny weźmiemy i będę się konturować. Ktoś mi mówił, że jestem blada. Wcześniej. Tak, tak, to, to teraz to jaka jestem. I wy, dziewczyny, tak codziennie się, jak się malujecie? No, ja tak codziennie, tak. To jest moja rutyna makijażu, ja codziennie tak wyglądam, żeby być blada. Dobra, na szyję dam, bo to będę od razu skonturowanie wszędzie robiła. No ale powiem ci, że trochę to tak wygląda, jak, jak, jak jest podkład, to podkład właśnie na tym polega. Więc jak ktoś używa podkładu, no to zazwyczaj to jest tak, jak właśnie ja teraz tym białym się maluję. Bo to ma zrobić jednolitą, tw- jednolitą twarz. Ale się świecę, puder muszę od siostry wziąć jakiś. Albo mąką. Dawaj kilo mąki na twarz. No. Dam, jak mi siostra nie będzie chciała pudru dać. Moja twarz aktualnie wygląda w ten sposób. Wyglądam tak. Zaraz będziemy robić z tego to. Rzeźbimy. Bierzemy... Mam tu te kredki takie. Mm. <laughs> Dobrze idzie, dużo widać. I dobra, to tym można wykonturować coś tam. Jak to takie delikatne. No, tym będzie można konturować, słuchajcie. Już mam coś do konturowania. Mega ładnie. Teraz wygląda jakbym jak krzywy nos taki na bok. Dzisiaj to nie horrory będą straszyły Julkę, tylko Julka będzie straszyła horrory. Prawda, prawda. Dobra, mamy taki nos. Jest w tym potencjał. Tak, żeby nos pochudzić sobie. Co ja robię? Wyklepuj to! <laughs> Wyklepuj to! Naprawiamy to! Naprawiamy to teraz! Julka, to nie wyjdzie? Wyjdzie! Wyjdzie! Patrzcie, ja mam coś takiego. Czarny eyeliner z Eveline. I patrzcie teraz to. To jest główny klucz tego makijażu. Dobra, i to trzeba wszystko zakolorować. Jeszcze tu muszę. Nie, ale coraz lepiej to wygląda, nie? Naprawdę, to już zaczyna się rzeźbić. Wzięłam puder. Zaraz zobaczymy, czy to trochę mi przymatowi twarz. Puder. Okej. I teraz czuję, że to będzie lepiej się w ogóle malować nawet. Dobra. Chyba już tyle pudru wystarczy, nie? Dobra, na razie tym eyelinerem trzeba sobie poradzić. W końcu ktoś, kto się normalnie maluje na Halloween, a nie jakieś sarenki. No, ja to, ja to właśnie nie lubię powtarzać po innych akurat. Ale słyszałam, że teraz te sarenki modne. Nie otworzę tego. Mam tutaj taki nowy, bo tamten mi się już chyba skończył, albo tak wiecie. Nie otworzę tego! Ale ja to otwieram, nie? Otworzył się, otworzył. Już mnie czas goni, bo te cukierki muszę kupić dla dzieci. Dobra, ona ma to tak wykonturowane. Mi się właśnie to podoba, jak tutaj jest tak przy szyi.
O, to ładnie wygląda tak z boku, nie? Mi się to strasznie podoba w makijażach takich halloweenowych. Ej, ta strona już tego. Nabiera tego, nie? Ej, ja bym to jeszcze poleciała z kreską w ogóle. Zrobić jakąś taką kreskę. O, dobra. Coś czuję, że będę musiała kupić nowy eyeliner. Git, git. To teraz spróbujemy. Słuchajcie, jeszcze farbką. Zobaczę czarną farbkę, jaki ma pigment. Czarny. Dobry pigment. Ej, ale tu ma pigment dobry. Dobra. Mamy czarne oczy. Teraz zrobić, żeby się tak nie świecić. O nie, ja to roznoszę po całej tej... Ej, dobra, mam pomysł na to. Patrzcie, bo ja mam jeszcze taki biały. Linię wodną. Sobie oko powiększę. No, widzicie jaka różnica? Ale będę szła do sklepu. Tam zaprezentuję mój make-up. Dobra, to jeszcze słuchajcie. Zrobimy na szybko szyję i krew. Albo dodajmy krew trochę. Dodajmy trochę krwi na twarz, nie? Tylko trochę się obawiam, że coś zepsuję tym. Dobra, dam, dam gdzieś to tu. Nie używamy tego. Mm-mm. Zdecydowanie nie. To nie wygląda jak krew. Otwórzmy to, przetestujmy to. Strzykawka. Taka. I krew. Coś czuję, że to będzie dobre. Dobra, jak ja mam to nabrać? Tak o? Widzicie to? <laughs> Co ty nie grzeszysz? No nie, <laughs> no nie. Czekajcie, jak to nabrać? O, muszę wyjąć całe powietrze. Ups, wycisnęło się! Czekajcie, bo mam tu sytuację awaryjną. To się wycieka. Dobra, na twarz to po prostu pycnę już. <laughs> Wyglądasz jak ketchupem. Nie, to jest sztuczna krew. Dobra, ja może tego więcej nie daję, bo moja sztuczna krew się kończy na tym. O, to znikło w ogóle. To znikło! Ten pomarańcz. Patrzcie, to było pomarańczowe, nie? I zostało to? Sztuczna krew! To działa jednak!
Mega teraz, nie? Teraz to ma sens. Ej, dawajcie, robimy sobie tu taki czarny, że to jest rozbita czaszka z krwią. No, nie wygląda to jak pęknięcie. Ra, a, a, Roma, Roma, ma. O. Moja mama się przerazi. Dobra, wystarczy tej sztucznej krwi. Zawaliście to wygląda. Dzięki, starałam się. Ej, ja idę tak do sklepu, czajcie? Ja tak zaraz idę do sklepu. Po cukierki. Ej, dobra, fajnie to wygląda, nie? No mi do nosa to prawie wleciało ta krew. <laughs> Właśnie, można zrobić, że mam krew w nosie. Zrobione. Makijaż halloweenowy z outfitem prezentuje się no w ten sposób. Taki makijaż. Tak. Ej, ładnie to wygląda w porównaniu do tego, co było na początku, to ten. I tu jest ta inspiracja. Może dokleić tylko se to gdzieś jeszcze. Patrzcie, na przykład taki pasek dać. Tutaj na przykład, czekajcie. Gdzieś wiecie. I wiecie, co jeszcze dam? Takiego jednego na nosa. Klej się. Niech będzie, niech będzie. Maczka jadła się ketchupem. Nie, to nie ketchup. Tak to się prezentuje, do rączki pasuje. I teraz tak, tu taki outfit. Teraz wam z outfitem pokażę. Prezentuje się tak. Dzięki, Natalia. No tak to nie będzie widać. Tak wyglądam. W całości. Palce by było można zrobić, ale to już trudno już. No i tak jest zakryte, więc to tak wiecie, się wtapia. Oj, wziąłem. Tak. Ej, mega, mega, podoba mi się. Podoba mi się strasznie. I jeszcze tak wiecie, z tym tłem. No teraz to pasuje, teraz to wszystko pasuje. Nagrałabym dla was reakcję mamy, ale wiem, że ona nie będzie chciała i ona się wystraszy. Ona powie, co ja wymyśliłam, czemu ja mam jakąś krew na twarzy. Bo mam osiemnaście lat, nie obchodzę Halloween. Moja mama powiedziała, że się mnie boi. <laughs> Tylko tyle powiem.